Walidorsz to zwykły chłopak z Cieszyna, który zaczął w Ruchu Chorzów, a aktualnie gra w La Lidze, Alaves. Jego marzeniem zawsze była gra dla Manchesteru United. Aktualnie po dwunastu meczach Alaves jest w górnej części tabeli, a Walidorsz dobrze rozpoczął ten sezon i zdobył już kilka bramek. A co ważniejsze, zaczynają się nim interesować inne, lepsze kluby. A przedstawiciele jednego z tych klubów przylecą dzisiaj, aby oglądać go w akcji. To, co może dziwić, to miejsce Realu Madryt. Nad nim jest Athletic oraz Girona. W międzyczasie zmieniliśmy agenta na takiego, który bardzo chce, abyśmy grali wyżej. Ale to, co jest najważniejsze, to to, że przekazał on działaczom z Manchesteru informację, że Walidorsz byłby chętny na zmianę aktualnego klubu na ten z czerwonej części Manchesteru. I tutaj warto wspomnieć o tym, że to wy macie realny wpływ na to, czy Walidorsz przejdzie do Manchesteru, Realu, Barcelony, a może będzie zwykłym średniakiem. Bo jak zapewne pamiętacie, każdy like, subskrypcja i komentarz powoduje to, że overall Walidorsza rośnie i interesują się nim lepsze kluby. Dlatego jeżeli lubicie jego karierę, zostawcie lajka, zasubskrybujcie. A w komentarzu napiszcie komentarz, który przewija się zawsze, czyli kiedy Walidorsz? Przed Walidorszem mecz z F C Barceloną, dumą Katalonii, która jak co roku stara się zdominować Ligę Hiszpańską oraz całą Europę. Wszyscy wiedzieliśmy, że mecz ten nie będzie należał do najłatwiejszych, jednak to my na początku stworzyliśmy dogodną sytuację i gdyby nie interwencja Araujo, mogło być już jeden do zera dla Alaves. Nasza nieustępliwość doprowadziła do tego, że w czternastej minucie Walidorsz otrzymał prostopadłe podanie od Foula, dzięki któremu mógł ścigać się z Araujo i tutaj Walidorsz okazał się szybszy od obrońcy Barcelony. Wszedł w pole karne, poprawił piłkę i uderzył tuż przy słupku, dając bramkę swojej drużynie. Tutaj widać, dlaczego w lidze znajdujemy się właśnie w górnej części tabeli. Jednak trzeba pamiętać, że jest to początek meczu i tutaj wszystko może się wydarzyć. Chwilę później swoją okazję zmarnował Robert Lewandowski, który z najbliższej odległości nie był w stanie pokonać dobrze dysponowanego bramkarza Alaves. Następnie gra toczyła się w środku pola, gdzie kompletnie nic się nie działo, aż do tej sytuacji, gdzie Walidorsz odebrał piłkę obrońcy w polu karnym i z ostrego kąta próbował strzelić bramkę, jednak uderzył futbolówkę prosto w ręce bramkarza. Czego bardzo szkoda, ponieważ mając dwubramkowe prowadzenie byłoby o wiele łatwiej, a tak to do przerwy jest jeden zero i możemy być pewni tego, że w drugiej odsłonie tego spotkania zawodnicy Barcelony po prostu się na nas rzucą. W drugiej połowie jednak to my pierwsi stworzyliśmy okazję z małej gry w polu karnym. Walidorsz znalazł miejsce na oddanie strzału, jednak i tym razem strzelił on niewystarczająco precyzyjnie, przez co na tablicy wyników wciąż jeden do zera. Barcelona dokonała kilku zmian i zaczęła nas dominować. Najpierw strzał Roberta z bliska, potem silny strzał Roberto zza pola karnego, aż finalnie doszło do rzutu rożnego, którego zawodnicy Dumy Katalonii rozegrali na krótko. Grealish do Pedriego, ten w pole karne do Araujo i mamy remis. Złe ustawienie naszych obrońców, którzy odpuścili krycie, Zostawiając przy tym obrońcy rywali samotnego, a ten no po prostu nie mógł się pomylić i wpakował głową piłkę do siatki. Pod koniec spotkania po raz kolejny mieliśmy wielką szansę na odmienienie tego spotkania. Czy to ten strzał Walidorsza, czy tutaj uderzenie Hagiego, który gdyby strzelał z pierwszej piłki bez przyjęcia, to z pewnością piłka zatrzepotałaby w siatce. Niestety to się nie udało i remisujemy na wyjeździe z teoretycznie silniejszym rywalem, jakim była F C Barcelona. Zawodnicy, zresztą tak jak kibice, nie byli do końca zadowoleni z przebiegu tego spotkania, bo po prostu mieliśmy tutaj kilka sytuacji więcej, które mogliśmy zamienić na minimum jedną bramkę, która dałaby nam trzy punkty. I tutaj na chwilę się zatrzymajmy, ponieważ wraz z S T S, czyli największym bukmacherem w Polsce, który jest oficjalnym sponsorem reprezentacji Polski, przygotowaliśmy wyjątkową ofertę z okazji tego, że wraca najlepsza liga na świecie. Chodzi mi o Ekstraklasę. I z okazji tego święta piłki nożnej mamy coś naprawdę bardzo fajnego. Akcja specjalna, w której możecie zgarnąć dodatkowe dwieście pięćdziesiąt złotych. I jest to naprawdę bardzo proste, bo wystarczy, że wytypujecie dokładnie zwycięzcę meczu i jeżeli wejdzie wam cały kupon, to dodatkowo dostajecie dwieście pięćdziesiąt złotych za wytypowanie właśnie zwycięzcy. I co najważniejsze, oferta łączy się z ofertą powitalną, gdzie macie do zgarnięcia sześćset sześćdziesiąt złotych. Wszystkie szczegóły znajdziecie w opisie tego filmu, wszystkie linki, informacje, regulaminy, więc zajrzyjcie tam, bo możecie tam znaleźć ciekawe rzeczy. Podczas rejestracji użyjcie kodu wegorz S T S. Pamiętajcie też o tym, że oferta jest tylko i wyłącznie dla osób, które ukończyły osiemnasty rok życia. A teraz przejdźmy do moich typów. I tutaj zaczniemy od meczu Beniaminka, czyli Motor Lubin zmierzy się z Rakowem i tutaj myślę, że oczywiście Raków poradzi sobie bez większych problemów. Lech Poznań, Górnik Zabrze. Obstawiłbym tutaj jeden iks, bo coś mam przeczucie, że Górnik może być groźny w tym sezonie. Jak Piast Gliwice, oczywiście remis. Legia Warszawa, Zagłębie Lubin. Teorii łatwy mecz dla Legii. W praktyce zobaczymy, jak wyjdzie, jednak wierzę, że tutaj się uda. No i jeszcze Jagiellonia Białystok z Puszczą i tutaj dajemy sobie oczywiście na Jagę jeszcze pierwsza liga. Ruch w okresie przygotowawczym na sparingach nie wyglądał za ciekawie. Jednak wierzę. No chociaż ten remis. Damy iks dwa. I Stal Rzeszów, Arka Gdynia. Myślę, że tutaj pewniaczkiem, moim zdaniem oczywiście, jest Areczka, która powinna awansować w zeszłym sezonie, jednak jakimś cudem się to nie udało. I taki oto kupon puszczamy za trzydzieści złotych i miejmy nadzieję, że się uda. Ramiro Castillo, czyli mój agent, przekazał mi taką wiadomość. Naprawdę podobał mi się twój dzisiejszy występ i to, jak czerpiesz radość z gry. Czas skupić się na pozytywach i wszystkich dobrych rzeczach, które teraz mają miejsce. Przyszedł czas na kadrę. Młody Polak dostał powołanie, jednak nie był pierwszym wyborem trenera Probierza. Z Argentyną przy wyniku trzy do zera wszedł na boisko w osiemdziesiątej czwartej minucie za Arka Milika. Po jego wejściu nic się nie zmieniło i ta Argentyna była bliższa zdobycia kolejnej bramki. Rezultat spotkania nie uległ zmianie i spotkanie zakończyło się wynikiem trzy do zera. Następnie przyszedł czas na Islandię i tutaj Walidorsz w siedemdziesiątej piątej minucie zmienił Bogusza. Kilka minut później Przemek miał świetną okazję, aby podać do niepilnowanego kolegi, jednak na linii podania stanął obrońca. Kilka minut później stanął oko w oko z bramkarzem, jednak ten instynktownie zareagował i zablokował ten strzał. Bez wątpienia ta sytuacja będzie śniła się po nocach napastnikowi. Chcąc się zrekompensować za tę sytuację, miał jeszcze jedną setkę, którą niestety również zmarnował, a chwilę później niedokładnie poddał i spotkanie zakończyło się bezbramkowym remisem. Remisem, który był niesprawiedliwy, ponieważ to Orły Probierza były lepsze, ale w piłce nie zawsze wygrywa ten zespół, który jest lepszy. Po krótkiej przerwie reprezentacyjnej czas wrócić na ligowe boiska do Hiszpanii, gdzie zmierzymy się z Granadą. I już w czwartej minucie powinniśmy przegrywać jeden zero, jednak Arezo oddał fatalny strzał nad poprzeczką. Drużyna przeciwna zaczęła grać bardzo agresywnie, na co niestety pozwalał arbiter dzisiejszego spotkania, który nawet w takiej sytuacji nie użył gwizdka. Ataki gości doprowadziły nawet do strzału w poprzeczkę po dośrodkowaniu, dosyć miernym swoją drogą. Jeden z zawodników z Granady wygrał pozycję i uderzył piłkę głową. Całe szczęście, że strzał był na tyle nieprecyzyjny, że futbolówka wylądowała na poprzeczce, a nie w siatce. Kilka minut później to my mieliśmy dogodną sytuację, którą zapewne mogliśmy zamienić na bramkę, jednak tak się nie stało. Bramkarz przeciwnej drużyny wykazywał się tutaj niemałym refleksem i uratował swój zespół przed stratą bramki. Niestety Przemek w tym wypadku po raz kolejny oddał zły strzał. To za co należy go pochwalić, to za to, że dochodzi do tych sytuacji, jednak jeszcze dużo przed nim. W następnej akcji piłkarze Granady przedarli się przez naszą obronę i weszli w pole karne, gdzie udało mi się oddać strzał, co prawda prosto w naszego bramkarza, jednak piłka spadła pod nogi Arezo, który umieścił ją w bramce. Wynik uległ zmianie i goście wyszli na jednobramkowe prowadzenie. To wszystko, bo bądźmy ze sobą szczerzy, bardzo przypadkowej akcji, gdzie piłka odbiła się od jednego z naszych obrońców, bramkarz nie zdążył wstać, a napastnik rywali strzelił gola. Zdenerwowany zespół Alaves szukał swoich okazji gdzie tylko mógł. Jak przy tym rzucie rożnym, gdzie piłka powędrowała do Walidorsza, który jednym przyjęciem wymanewrował jednego z obrońców, oddał strzał i mamy słupek. Ofensywa gospodarzy robiła co mogła, aby zamienić jakąkolwiek akcję na bramkę, jednak bramkarz drużyny przeciwnej był dzisiaj w wyśmienitej, światowej wręcz formie. W dziewięćdziesiątej piątej minucie Alaves wyprowadziło kontratak lewą flanką, stamtąd piłka powędrowała w pole karne. Ofensywnie zawodnicy Babazarros zamarkowali strzał, podali do niepilnowanego zawodnika, który z pierwszej piłki oddał strzał i zdobył bramkę na wagę jednego punkta. I to w takim momencie tego spotkania. Kibice gospodarzy wpadli w szał, kibice gości w rozpacz, ale trzeba przyznać, że ten sezon w La Liga jest naprawdę wyjątkowy. Nie ma tutaj zespołów, które są słabe. Rzutem na taśmę wywalczyliśmy ten remis i po takim meczu nasz mental niewyobrażalnie urósł. On wie, że w tym spotkaniu mógł zrobić więcej. Wie, że oczekiwania wobec niego są wysokie i wie, że musi poprawić skuteczność, jeżeli chce przejść do Manchester United. Najważniejsze jest odnalezienie się w sytuacji strzeleckiej, a skuteczność przyjdzie z czasem, dlatego w tym meczu pomimo zmarnowanych kilku okazji Walidorsz wiedział, że ma wsparcie klubu, trenera, zawodników i przede wszystkim kibiców. W następnej akcji Walidorsz wyprzedził obrońcę i dośrodkował do Podanie do kolegi, który nie trafia na bramkę, gdzie nie było bramkarza. Rudy, coś ty zrobił. A chwilę później Walidorsz uderzył mocno i co najważniejsze, precyzyjnie. W następnej sytuacji znów była szansa na zdobycie gola, jednak obrońca pokrzyżował nasze plany, co nie przeszkodziło Deportivo w kombinacyjnej akcji. Po tak dobrym występie dziennikarze chcieli dowiedzieć się kilku rzeczy. Pytali między innymi o nasze plany, o to, jak szybko stałem się liderem i kilka innych, mniej już ważnych rzeczy. Na początku spotkania z Las Palmas mogliśmy stracić bramkę, jednak w tej sytuacji dobijający piłkę Munoz był na spalonym, a dodatkowo nie trafił w bramkę. Ale co się odwlecze, to no właśnie. I straciliśmy bramkę. Silny, potężny wręcz strzał z bocznej strefy pola karnego i przegrywamy na własnym stadionie przed własną publicznością. Na szczęście niedługo, bo w kolejnej akcji Walidorsz wziął ciężar gry na swoje barki i wpakował piłkę do siatki przy krótkim słupku obok ręki bramkarza. W drugiej połowie rozklepaliśmy rywali jak chcieliśmy, gdzie Walidorsz doszedł do sytuacji strzeleckiej i zmarnował ją w takim momencie. Piłka przeszła minimalnie obok słupka, jednak to musi być bramka. Trener był tak rozwścieczony, że nawet nie miałem pojęcia, że w języku hiszpańskim jest tyle wulgaryzmów. Zwłaszcza że goście uwierzyli dzięki temu, że są w stanie nam zagrozić i forsowali naszą bramkę jak tylko się dało. I my, i rywale mieliśmy okazję do zmiany wyniku, jednak żadnej z drużyn się to nie udało i finalnie mecz zakończył się podziałem punktów. Mecz z Gironą był inny. Był to mecz, na którym byli specjalni goście. Przylecieli oni prosto z Manchesteru, aby obejrzeć Walidorsza w akcji. Jednak to tak mocno wjechało Walidorszowi na psychę, że źle podał. Podał na tyle źle, że jego drużyna straciła bramkę i czy ta jedna sytuacja, której nie wziął odpowiedzialności za piłkę, przesądzi o jego transferze, czy może jednak Walidorsz zaraz czymś zabłyśnie, zrekompensuje się? Tego dowiemy się za chwilę. Początek spotkania niestety nie był dla niego zbyt dobry. Kolejna akcja przyniosła mu bramka, fantastyczną, precyzyjną bramkę strzeloną w dodatku słabszą nogą. Niestety doprowadziliśmy również do karnego. Karnego, do którego podszedł Cygankow. I na nasze szczęście mamy w bramce Siverę, który po raz kolejny nas ratuje. Chwilę później to my powinniśmy dostać rzut karny, jednak sędziowie w tym wypadku są niewzruszeni i nakazują grać dalej. Sivera co mógł to wyciągnął, jednak ten strzał, ten strzał był po prostu nie do obrony i jedyne co mógł zrobić nasz bramkarz, to pogratulować strzelcowi tak niesamowitej bramki. dwudziesty pierwszy metr, lewa noga i strzał w okno. Nie wiem, czy jakikolwiek bramkarz na świecie byłby w stanie to obronić. W ostatniej akcji meczu mogliśmy strzelić bramkę, która dałaby nam remis, jednak Walidorsz, mając na sobie presję tego, że jest obserwowany przez skautów, wolał oddać strzał zamiast podać do niepilnowanego kolegi. Po meczu skauci skontaktowali się z Castillo, że jego podopieczny nie jest typem napastnika, jakiego szukają. Nie mówią kategoryczne nie, jednak na ten moment nie uważają, że jest to zawodnik, który pomoże im w walce o najwyższe trofea. Castillo za to rozpoczął rozmowy z West Ham United, drużyną, która w Anglii z roku na rok gra coraz to lepszą piłkę. Przed nami mecz z Realem Madryt, potęgą, która wygrała właśnie Ligę Mistrzów i ściągnęła do siebie Kyliana Mbappe. No i już w siódmej minucie strzeli nam bramkę, co zupełnie nikogo nie dziwi. W dziewiątej minucie byli bliscy zdobycia kolejnej, jednak Bellingham tutaj troszeczkę się pomylił. W piętnastej minucie Walidorsz wystawił piłkę do niepilnowanego kolegi, który oddał strzał, niestety nad bramką.
Po zmianie stron to Walidorsz wygrał fizyczny pojedynek z obrońcą Realu i strzelił przy krótkim słupku, myląc wcześniej bramkarza ustawieniem ciała i markując strzał w drugą stronę bramki. Mamy jeden do jednego. O Przemku można mówić wiele. Ma dużo sytuacji, często nie potrafi ich zamienić na bramkę, często pudłuje, jednak zawsze walczy do samego końca i to przynosi efekty. W sześćdziesiątej siódmej minucie Walidorsz po raz kolejny miał sytuację sam na sam z Kepą i po raz kolejny ją wykorzystał. Jest to jego drugie trafienie i to w tak ważnym meczu z Realem. Tego nikt się nie spodziewał. Walidorsz zdobywa hat-tricka, trzy razy pokonując Kepę. Takie rzeczy nie zdarzają się często. On tego dokonał. Walidorsz wyrasta na lidera Deportivo Alaves. Do tego zachował chłodną głowę i włożył piłkę do niepilnowanego kolegi, który umieścił ją w siatce i w osiemdziesiątej drugiej minucie Walidorsz został ściągnięty z boiska, ale każdy wie, że dzisiaj jest jego święto. Po tym meczu otrzymał on piłkę za strzelenie trzech bramek oraz oczywiście statuetkę najlepszego zawodnika. W tabeli jednak nic się nie zmieniło, wciąż zajmujemy piąte miejsce, a nad nami jest między innymi właśnie Real. W tym meczu znów zmierzymy się z Realem, tym razem z Sociedad. I jest to ostatnie ligowe spotkanie. Po tak dobrym meczu z Realem Madryt wiedzieliśmy, po co wychodzimy na boisko i co chcemy zrobić. Jednak w trzydziestej szóstej minucie przegrywaliśmy już jeden zero, aż w końcu piłkę dostał Walidorsz, który przedarł się przez obronę rywali i podał do niepilnowanego kolegi, który zdobył gola. Mamy jeden do jednego. Chwilę później Walidorsz dostał dobre podanie i mamy prowadzenie dwa do jednego. Real Sociedad na kolanach! Ale niedługo, bo skończyło się dwa dwa. Pamiętajcie o kodzie wegorz S T S, wszystkie linki macie w opisie i dzięki za oglądanie. Pa!